Wczoraj w Miejskim Centrum Kultury miała miejsce promocja książki Marka Jedynaka Władysław Wasilewski Oset Odrowąż 1921-1943. Władysław Wasilewski Oset Odrowąż do 1939 roku był harcerskim instruktorem i drużynowym. W czasie II wojny światowej działał w wielu konspiracyjnych organizacjach: Polska Organizacja Zbrojna, Polska Niepodległa Gwardia Ludowa, Armia Krajowa. Praca zawiera szczegółowy opis jego życia, odpowiada na pytania, kim był, skąd pochodził i w jakich warunkach dorastał, jakim był synem, bratem, kolegą, harcerzem, konspiratorem, nauczycielem i partyzanckim dowódcą, jak zmieniała się jego osobowość oraz kto miał na nią wpływ, w jakim stopniu jego marzenia i dążenie do samorealizacji przez dokonanie wielkich czynów wyznaczały kierunki jego aktywności. Wreszcie, jakie role życiowe podejmował i która z nich była najważniejsza. I na koniec, czy i jak dalece powojenna legenda odpowiada prawdzie, a w jakiej mierze mitologizuje tę postać. Autor książki dr Marek Jedynak jest absolwentem Instytutu Historii Uniwersytetu Jana Kochanowskiego w Kielcach, kustoszem w Wydziale Archiwalnym Delegatury Instytutu Pamięci Narodowej w Kielcach, członkiem Zarządu Środowiska Świętokrzyskich Zgrupowań Partyzanckich Armii Krajowej Ponury Nurt. W swojej pracy naukowej zajmuje się m.in. działalnością Okręgu Radomsko-Kieleckiego Armii Krajowej oraz losami żołnierzy Armii Krajowej po II wojnie światowej w Polsce i na emigracji. Wczoraj Marek Jedynak spotkał się najpierw z uczniami w Zespole Szkół Samochodowo-Usługowych. Patronem tej szkoły jest właśnie Władysław Wasilewski-Oset.